Cześć, witajcie w kolejnym odcinku F W A. Tak jak widzicie, jestem w za dużych neoprenach i stoję w wodzie. Przepiękne miejsce, jedno z moich ulubionych na tym jeziorze, ale prawda jest taka, że nie łowiłem tutaj już kawał, kawał czasu. Także jak będzie, nie mam zielonego pojęcia, ale co będę łowił, jak będę łowił, o tym za chwilę. Na początek czapki z głów i bardzo mocno chciałbym podziękować panu Maciejowi, który wygrał pierwszą aukcję dla Michała na moim Allegro. Link do niego macie w opisie. Michał to jest osoba, która bardzo mocno wspiera F W A praktycznie od samego początku i zawsze to powtarzam, że gdyby nie Michał, F W A w tym momencie wyglądałoby zupełnie inaczej, na pewno dużo gorzej. Michał choruje na S M A i jak tylko się da, tak staram się mu pomóc. Między innymi w zeszłym tygodniu wystartowała aukcja dla Michała, można było kupić trochę sprzętu wędkarskiego, czapkę. Pozdrowienia właśnie na tym odcinku i pierwszą aukcję wygrał pan Maciej. Dzięki wielkie raz jeszcze, mam nadzieję, że sprzęt się przyda, już został wysłany, a kolejne aukcje już niedługo, także zapraszam do śledzenia, link w opisie i oczywiście na każdym odcinku, kiedy tylko ta aukcja ruszy, odezwę się do Was i Wam o tym opowiem. Teraz dość o tym, mimo tego, że to bardzo ważny temat, naprawdę, i dzięki wielkie raz jeszcze. Jesteśmy na rybach i na tym się skupmy. Dlaczego to miejsce? Po pierwsze, bo chcę, żeby w tym roku było trochę więcej feedera i Wy też chyba chcecie. Jak chcecie, to dajcie znać w komentarzach, że właśnie feederka chcielibyście w tym sezonie trochę więcej zobaczyć. Mam jedną wędeczkę feederową dzisiaj, delikatny feeder. Będę próbował łapać tutaj płocie, leszcze, czyli to, co w poprzednich latach tutaj łowiłem. Ale z racji tego właśnie, że tego feedera ma być trochę więcej w tym sezonie, zaczynam szukać fajnych miejscówek, których, tak jak wiecie, na tym jeziorze niestety z brzegu jest niewiele, ale zaczynam szukać fajnych miejscówek z potencjałem, także jak już dopadnę fajniejszy sprzęt na feeder, będzie więcej odcinków z tego feedera, to żeby już mieć wybrane potencjalne miejscówki. Teraz dość gadania, szykuję sprzęt i zaczynam łowić. Malutki podbierak na wszelki wypadek. Chociaż raczej nie spodziewam się, żebym <laughs> dzisiaj używał. Na magnetycznym klipsie. Sobie tutaj do tych neoprenów zaraz przyczepię. Zanęta bez żadnych cudów dzisiaj, bez robactwa, bez kukurydzy. Tylko troszkę traktora. Bardzo, bardzo słodki zapach tej zanęty. Kukurydza, wiaderko, podbierak. Do tego magiczna podpórka znaleziona w lesie. Kukurydza, którą zaraz przysypię do pudełka. Tutaj na górę sobie wsypię troszkę tylko zanęty, które będę używał e, zaraz, a reszta zanęty tam na dole będzie sobie w cieniu, w chłodzie leżeć. I tyle.
pięć minut roboty, można zacząć łowić. Dlaczego wybrałem to miejsce? Po pierwsze, bo łowiłem tutaj już parę razy w życiu i wiem, że trafiają się tutaj fajne ryby. A po drugie, bo jest to jedno z nielicznych miejsc, gdzie o tej porze, czyli o godzinie piętnastej, nie ma już słońca. Jest prawie trzydzieści stopni na Mazurach, upał straszny, duchota przeokrutna i żarty żartami, że czerwone w ręce raka po takim łowieniu, czy oczy węża, albo ślady po opasce w łanie opalone. Śmiejemy się potem, że schodzi skóra i że takie jest życie wędkarza. Ale prawda jest taka, no, że trzeba uważać, naprawdę trzeba uważać i naprawdę jeżeli nie musicie, to nie wychodźcie na otwarte słońce, starajcie się łowić na pełnej lampie jak najmniej, zawsze mieć ze sobą wodę, zawsze mieć ze sobą coś mokrego, jakiś ręcznik, żeby przetrzeć się czy zasłonić głowę czymś chłodniejszym. A jak macie okazję, to wybierajcie właśnie takie miejsca jak to, gdzie tego słońca po prostu już nie ma, a jeszcze ładnych kilka godzin można powędkować. I tutaj niedaleko na pierwszy spadzik zejście, tak jak wspominałem, na cztery pięć metrów, a gdzieś koło tego czwartego metra jest taki maleńki, maleńki blacik i tam właśnie chcę łowić. Jest koszyczek na dnie. I natychmiast branie i jest ryba. <laughs> Słuchajcie, niesamowite. I to wcale nie jest mała rybka. Mam nadzieję tylko, że to płoć. Tak jest! <laughs> Słuchajcie, pierwszy rzut, jak Posejdona kocham, pierwszy rzut. dziesięć sekund na dnie leżał zestaw. I taka dwudziesteczka z groszem. <laughs> Dobrze, dobrze, tak jest. <laughs> Bawimy się. No, powiem wam tak szczerze, że spodziewałem się brań, oczywiście. Po to tu przyjechałem, ale nie spodziewałem się ich tak piekielnie szybko. Dosłownie dziesięć sekund ten zestaw leżał w wodzie. Niesamowite. <laughs> I siedzi. Tym razem malutka chyba. O, no nie taka malutka. Po prostu mniej waleczna. Ale kolejna płoteczka. <laughs> Gdyby się nie działo nic tutaj przez pierwszych parę minut, to wrzuciłbym do wody, myślę, że chociaż z pięć koszyków od razu, żeby zanęcić. Ale z racji tego, że momentalnie mam brania, no to nie będę tego robił. Po pierwsze, bo widać, że jest tutaj ta ryba, a po drugie, bo tak szybko przerzucam zestawy, że i tak to miejsce się nęci. <laughs> I tak. O.
Ach, spadła ryba. Znowu koszyczek dotknął dosłownie dna. Od razu było branie. Niesamowite. Ha. No, słuchajcie, mam coś ładnego. Właśnie nagrywałem brania szczytówki i zaciąłem coś naprawdę, coś naprawdę ładnego. Czy to leszczyk? Czy to będzie piękna płoć? O, to jest pytanie, ale naprawdę ryba jest przyzwoita. Leszcz. Niestety, niestety leszczyk. Użyję podbieraka. Mówię niestety leszcz, no bo wolałbym medalową płoć oczywiście. Opa. Ale leszczyk też może być. <laughs> Do siatki. Także póki co jak najbardziej super fajnie, przyzwoity leszczyk, jak na łowienie z marszu, jak na łowienie na tym jeziorze. Parę płoteczek naprawdę jest ok. Ja w żadnym wypadku nie przyjechałem tutaj nałowić się dzisiaj ekstremalnie. W żadnym wypadku też nie liczę na to, że tych leszczy będzie więcej. To jest raczej takie łowisko, gdzie jak nie podnęci się mocno, to więcej niż kilka takich leszczyków nie da się złowić w ciągu dnia. Natomiast bardzo często było właśnie tak, że podczas łowienia płotek taki bonusik się trafiał. Super sprawa i fajny hol, i fajnie, że mogę wam takiego leszczyka pokazać. Jakby to było coś niesamowitego. <laughs> Tak czy inaczej, ja jestem oczywiście zadowolony. Mam nadzieję, że tak będzie przez resztę dnia, a może pod wieczór trochę większy leszczyk, może więcej, może jakaś gruba płoć. Zobaczymy. Mam trochę czasu, mam masę motywacji. Sprawdzimy to miejsce, bo o to mi przede wszystkim chodzi, żeby sprawdzić, czy jak będę miał poważniejszy sprzęcik feederowy, jak będę chciał poważnie połapać na feeder, to czy w ogóle warto tutaj przyjeżdżać. Na ten moment warto. <laughs> Także póki co sprawdza się wszystko to, co pamiętam z tego miejsca. Czyli są i płoteczki, i trafiają się też leszczyki. Także bardzo, bardzo fajnie.
No, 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 no. Ale branie! <laughs> Nie mogła się zdecydować, a w końcu szarpnęła jak kilowy leszcz. Maleńka płoteczka. <laughs> Trochę mocniej zaczyna wiać, ale pff, żaden problem. Gdzieś tam na górze słychać, jak szumią drzewa, ale tak jak widzicie, fali prawie nie ma. Zresztą nie ma to żadnego znaczenia. Tutaj spokojnie szczytówka stoi bez ruchu. Także absolutnie mi to nie przeszkadza w łowieniu. <laughs> Poczekajcie chwilę, bo znalazłem spławik. O, tu się robi dosyć głęboko, ale powinienem go sięgnąć. U, mu, mu, mu. Jest. O, już trochę leży w tej wodzie. Ten zestaw na pewno. O, ależ gruba żyłka. Ktoś troszkę przesadził. <laughs> Haczyk potężny. Trzy śrucinki. I jakiś bardzo stary spławiczek. <laughs> Nie sądzę, żebym go kiedyś używał, ale na pewno nie zostawię tego w wodzie. O, a tymczasem wędka jeszcze stoi w podpórkach, czyli nic jej nie wciągnęło. To czas przerzucić, bo pewnie tej kukurydzy tam już nie ma dawno. O, wygląda nieźle. O, no nie, niestety. Straszny muł. Dalej nie wejdę. Abym musiał wejść jeszcze ze dwa metry dalej. Zbyt muliście. Próbowałem właśnie znaleźć jakieś inne miejsce, bo tutaj brania troszkę ustały. Jak już są, to bardzo delikatne, nieduża płoteczka, która skubie tą kukurydzę, nie radzi sobie z nią. Trochę pustych zacięć, próbowałem i bliżej, i głębiej. Nie chciałem tutaj siedzieć na siłę, bo dzisiejszy dzień jest właśnie po to, żeby zebrać jak najwięcej informacji o innych miejscówkach. Dlatego też wybrałem się na krótki spacer. Dwa miejsca tutaj w okolicy niestety kompletnie nie nadają się do łowienia, także nie pozostaje mi nic innego jak zostać jednak tutaj, spróbować czegoś innego. Zaraz dodam troszkę innej zanęty do mieszanki, którą mam tutaj i może to pobudzi ryby do żerowania. Jak nie zanęta, to może późniejsza pora. Zobaczymy. Na pewno jeszcze przynajmniej z dobrą godzinę tutaj posiedzę. Mam nadzieję, że jakieś brania jeszcze będą, bo dzień zaczął się fajnie i oby tak samo się skończył.
Nie można się poddawać. Wrócę na razie do łowienia bliżej, tam gdzie do wody wpadło więcej zanęty, tam gdzie miałem lepsze efekty. W zasadzie tuż za tą gałąź. Dosyć duża kukurydza teraz. Tak jak Wam mówiłem, łowię tuż za drzewem. A zobaczcie, rzucam dobre pięć siedem metrów za to drzewo. Natomiast jest tam około pięć metrów głębokości, także przy zamkniętym kabłąku ten zestaw opada tuż na ten blacik trzymetrowy za to drzewo, które widzicie. Bliżej te brania ucichły zupełnie. To znaczy inaczej, <laughs> brania płotek ucichły zupełnie. Zaczęły podchodzić wzdręgi tak mocno, że w opadzie, tak jak teraz. Boże, zobaczcie. Ukleja na dużą kukurydzę, na koszyk w opadzie uderzenie. No, natomiast tu bliżej jest jeszcze gorzej, dlatego że biją wzdręgi takiej wielkości palca, ściągają kukurydzę momentalnie, także rzucam dalej. Będę zakładał jeszcze większą kukurydzę, żeby ta ukleja się nie czepiała. I tam dalej te płoteczki powinny jeszcze żerować dosyć fajnie. I kolejne branie w opadzie, natomiast tym razem troszkę większa ta ryba chyba. Po prostu jeszcze jest zanęta w koszyku. Ukleję na takie ziarna kukurydzy w opadzie na feeder. No niesamowite, w końcu udało się... O. W końcu udało się i koszyk opadł na dno bez brania w opadzie. Tu blisko walą takie wzdrążki, tam dalej ukleja. Piękne branie. I weź tu, człowieku, dotrzyj do dna i gdzie tu łowić <laughs> te płotki. One są tutaj na pewno i na pewno są głodne. To może nie jest największa na świecie, ale wystarczyło, że koszyk dotrze na dno i jest branie płotki, ale no niesamowite. Trzeba zakładać jeszcze większą kukurydzę i, i próbować dalej. Taka ilość uklei i taka ilość wzdręgi. Prawdę mówiąc, nie jestem w najlepszym humorze.
Tak jak widzieliście, walczę z drobnicą. Rzucam dalej, wali ukleja, rzucam bliżej, wsieka malutka wzdręga. Zakładam trochę mniejszą kukurydzę, nie ma absolutnie szans, żeby zestaw opadł na dno. Kosmos po prostu. Zakładam większą kukurydzę, to te płoteczki skubią, bawią się i, i tak koniec końców to jest płoteczka niewielka, taka dwudziesteczka. Od dłuższego czasu nie miałem już ani większej płoci, ani żadnej większej ryby na kiju, a ta drobnica no męczy strasznie. Także to troszkę krzyżuje moje plany. Co z tym zrobić? Nie wiem. Może method feeder? Może grubiej podnęcić? Może być tutaj z samego rana, kiedy tej drobnicy jeszcze nie ma przy powierzchni? Ciężko powiedzieć, ale dobrze, że zostałem dłużej, dobrze, że takie rzeczy się dzieją. Przynajmniej wiem coś na przyszłość. I mimo tego, że początek był naprawdę przyzwoity, to, to raczej nie będzie podstawowe miejsce mojego łowienia w najbliższym czasie. Ale wcale go nie skreślam. Przebić się przez drobnicę. Jest parę sposobów na to. Jak są tutaj też większe ryby, to myślę, że warto tutaj wrócić i przynajmniej raz jeszcze. Nigdy nie warto wyciągać wniosków po jednym dniu łowienia. Jakieś trzymać z tyłu głowy, zapisywać, pamiętać, ale w żadnym wypadku ani nie skreślać żadnego miejsca po pierwszym dniu łowienia, ani tym bardziej nie stwierdzać, że to jest pewne, super, najlepsze miejsce, do którego trzeba zawsze wracać. Jakieś wnioski tak, ale w żadnym wypadku nie super poważne decyzje. Spróbuję jeszcze raz troszkę bliżej, tak jak zaczynałem łowić. Pamiętam właśnie, że tutaj wieczorami najlepiej było, kiedy zestaw był blisko. Wieczorami i bardzo wcześnie rano. Tylko pytanie, czy ta wzdręga mi pozwoli powędkować. No niby zestaw jest na dnie i od razu branie i siedzi ryba. Nie, krąpik. Nie jestem fanem krąpi. A było już tak sympatycznie. Tak jak wiecie, ja nie mam absolutnie nic przeciwko wzdręgom. Ale... Ale niech to będą duże wzdręgi. Bardzo szybko branie na tą dużą kukurydzę. I ryba przyzwoita. Oj! <laughs> No, już branie jakieś. I siedzi ryba. I siedzi rybka. I nie najmniejsza. Uwaga na nisko przelatujące koszyczki. Ale to niestety krąp znowu. Niestety obawiam się, że jak podszedł krąp, to już się mam po łowieniu. O, Aż piękne branie. I niestety kolejny pan krąp. O, no trzeba przyznać, że te krąpie biorą przepięknie. No ale niestety to krąpie. O, ten ładny. Teraz próba rzutu w to głębsze miejsce, w to drugie nęcone. No, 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 coś tam się dzieje. I siedzi rybka. Tylko nie krąp, proszę nie krąp, proszę nie krąp. Powiem tylko tyle, że to jest ostatnia szansa. Jeżeli to będzie kolejny krąpik, to kończymy dzisiaj łowienie. Koniec. Dobra, nie zrozumcie mnie źle, nie mam nic do krąpi. Fajne, waleczne ryby, jak najbardziej. Zdarza się łowić krąpie przy leszczach, przy płociach, nie ma sprawy. Ale nie każda ryba. No, najpierw dostałem kopniaka od atakujących moją przynętę wzdręg, potem od uklei, a na sam koniec łowisko opanowały krąpie, także nie mam już nic do powiedzenia w tym temacie więcej, jak tylko tyle, że pewnie tutaj wrócę, ale na pewno nie w najbliższym czasie, a jeżeli tak, to zdecydowanie lepiej przygotowany. Dzięki wielkie za dzisiaj, zaraz wypuszczam rybki, a z wami widzę się w kolejnym odcinku F W A.